Zaczynam lekcje praktyczne. Od godziny piętnastej do dwudziestej pierwszej będę orał w ziemi maszyną za dwieście tysięcy złotych, ważącą coś koło ośmiu ton. Nie ma nic ciekawszego, co mogę sobie wymarzyć na ten moment, te wakacje, więc, więc no oczywiste, że bardzo wyczekiwałem tego momentu, no nie? Wjeżdżamy sobie właśnie na autostradę, tą legendarną, na którym jechałem swoim motorkiem. No jak widzicie, pogoda jest naprawdę paskudna. No i właśnie w takich warunkach będą przeprowadzane moje pierwsze zajęcia praktyczne na operatora koparko-ładowarki. O kurde, ale tak leje, że nawet drogi nie widać. Tutaj pada dużo mniej niż tam w Skawinie u mnie. Chociaż tyle, że nie będę musiał na deszczu stać. Jedyne co, no to no błoto będzie, no nie? No ale, ale, ale deszczu już nie, nie ma takiego dużego. Słuchajcie, pokażę wam coś niesamowitego. Zostało nam pięć minutów zapasu. To jest dla mnie coś niesamowitego, żebym ja był gdzieś chociaż raz wcześniej. Trzeba sobie jeszcze butki przebrać, bo tam będzie takie błoto, że to będzie szok. No i co? No i lecę. Słuchajcie, nawet wykorzystałem te pięć minut, kawusie sobie zrobiłem. A tutaj mamy sprzęt, na którym będę pracował dzisiaj. Caterpillar, mega fajny sprzęt, podoba mi się. Zaczynamy sobie właśnie zaraz jazdy, za dwie minuty w sumie. Jak ja się tu z tobą zmieszczę, piesku? O, dobra, patrzcie, tylko, kurde, <laughs> kopię sobie z psem instruktorki, nic się nie boi. Dobra, lecimy. Piesek tutaj bacznie obserwuje. <laughs> Sonia. O, jak się fajnie patrzy. <laughs> Dobra, zakopujemy ten wykop. Ten pies ma coś takiego jak koty, które patrzą na to, jak się zamiata albo jak się kręci pralka. To jest na tej samej zasadzie, serio. Moja kolejka minęła, czekam teraz w kolejce na następną turę. Miało być coś koło dziesięć do piętnastu osób, ale przez to, że tak leje jak lało wcześniej, no to wszyscy stwierdzili, że nie będą robić w takich warunkach i bez sensu się przychodzić. Jestem jedynie w trzy osoby, więc to jest genialna informacja. Będę miał aż kilka godzin kopania lekko dzisiaj. Tutaj kolega teraz tutaj pracuje. Zabawa jest przednia. Pieska mamy do zabawy w kabinie, siedzi sobie, ogląda z nami jak robimy, więc mamy publikę, że tak powiem. No, lecimy dalej z tym kopaniem.
Siemano, to znowu ja. Wracam po bluzę, bo pizga zimne. Chłodno się zrobiło szczerze, ale w sumie fajnie, że w tym upale nie muszę siedzieć, tylko ubieram sobie bluzę i cieplutko z powrotem. Porobiłem już sobie pół godzinki. Myślę, że teraz będzie zaraz moja kolej, bo tam po piętnaście minut się zmieniamy cały czas. No i myślę, że teraz już można, już poczułem, jak się robi tą kopareczką, te sterowanie wyczułem. Co? Ale to nie na mnie chyba. Na mnie już? To już idę. No, no to Kasia mówi, że za pięć minut zmiana, piętnaście porówniutko i lecimy to tam. To. Dobra, dostałem zadanie bojowe, żeby tutaj posprzątać. No i w sumie uciekamy do domu, bo już trochę